Od dłuższego czasu w korytarzach T V N roiło się od plotek, że Michel Moran, pięćdziesiąt dziewięć L, i jego żona Halina przeżywają poważne turbulencje w swoim związku. Te spekulacje zdają się potwierdzać, jak donosi Na Żywo, które poinformowało, że juror MasterChefa podobno zakończył swoje dwudziestoletnie małżeństwo i, co więcej, ma już nową partnerkę, młodszą od niego o ponad dekadę. Michel Moran jest postacią dobrze znaną dzięki swojej telewizyjnej roli w MasterChefie oraz prowadzeniu własnego programu kulinarnego. Oprócz działalności telewizyjnej, prowadzi także prosperującą restaurację na obrzeżach Warszawy. Jak się okazuje, życie prywatne znanego kucharza w ostatnim czasie doświadczyło znaczących przemian. Plotki o kryzysie w jego małżeństwie z Haliną krążyły już od jakiegoś czasu. Twoje Imperium już we wrześniu zeszłego roku przekazywało głosy, według których kłopoty stają się coraz bardziej widoczne i małżonkowie przestali się rozumieć. Rozwód wydaje się być nieunikniony, jak mówiła osoba ze stacji T V N, która współpracuje z restauratorem na co dzień. Takie doniesienia potwierdzają, że Michel Moran i jego żona Halina faktycznie przeszli przez poważny kryzys, który zakończył się rozstaniem. Chociaż na początku wydawało się, że Michel Moran i jego żona Halina są w stanie przezwyciężyć trudności, ostatecznie po dwóch dekadach małżeństwa doszło do rozstania. Według informacji podanych przez Na Żywo, na korytarzach T V N plotkowano, że serce kulinarnego jurora zabiło dla innej kobiety. Michel Moran miał poznać nową partnerkę, Małgorzatę, która jest od niego młodsza o ponad dekadę, na spotkaniu u wspólnych znajomych. Obydwoje spotkali się w momencie, gdy ich poprzednie związki przechodziły przez trudne chwile. Tygodnik Na Żywo ujawnia, że Moran i Małgorzata zdecydowali się na wspólne odbudowanie uczucia, które dla obu straciło blask w ich poprzednich relacjach. Moran, ojciec dorosłej córki i syna mieszkającego za granicą, oraz Małgorzata, matka dwóch córek, mieli już doświadczenie w budowaniu patchworkowej rodziny. Halina i Michel również stworzyli zgraną rodzinę z ich dziećmi z poprzednich związków. Rozstanie Morana z Haliną zaskoczyło wielu, zwłaszcza że juror MasterChefa często w ciepłych słowach opowiadał o swoim małżeństwie, podkreślając, że miłość musi być oparta na kompromisach, tolerancji i umiejętności wybaczania. Moran nie skomentował jeszcze publicznie rewelacji na temat swojego życia prywatnego.